Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki. Pobierz darmową aplikację T V P Sport. Link znajdziesz w opisie.
Finał płotkarek. To może być wielki bieg z Piją Skrzyszowską na torze piątym, która już poprawiła rekord mityngu, ale najpierw Weronika Nagięć. Bardzo dobry bieg w eliminacjach, już piąty w tym sezonie poniżej ośmiu dwudziestu. Karolina Kołeczek, cieszymy się, że jest w tym finale. osiem dwadzieścia trzy, najlepszy wynik sezonu właśnie z tego biegu eliminacyjnego. A w karierze swoim, swojej siedem dziewięćdziesiąt sześć, ósmy wynik w historii polskiej lekkiej atletyki. Sara Lawin, ona biegła tuż obok Pii Skrzyszowskiej w biegu eliminacyjnym. Jest w dobrej formie Irlandka, finalistka halowych mistrzostw świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. Michelle Jenneke, reprezentantka Australii, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w tym sezonie po tylu latach startach. I Pia Skrzyszowska, siedem osiemdziesiąt cztery to na razie jej rekord życiowy. Drugi wynik w historii polskiej lekkiej atletyki pod dachem ex aequo z Grażyną Rabsztyn. Witoria Forster reprezentuje Słowację, ma dwadzieścia lat. I Mette Graversgaard, Dunka, która zbliża się do wyniku osiem zero zero. Wreszcie jeszcze jedna uczestniczka tego, Anna Maria Nestieriuk, reprezentuje Rumunię. W tym sezonie najszybciej osiem jedenaście. Jeżeli brakuje mi jakiegoś nazwiska wśród polskich płatkarek, to Klaudii Siciarz, siedem dziewięćdziesiąt pięć, rekord życiowy. Ale wróćmy do tych, które są, a przede wszystkim do Pii Skrzyszowskiej. Obok Michelle Jenneke. One tutaj koncentrują na sobie uwagę, ale ta publiczność, która przyszła do Atlas Areny, czeka na jedno, na zwycięstwo Pii. Ta wygrana w Düsseldorfie w wielkim stylu. Nie było jej w Ostrawie, ale chyba nie chcieli z tatą, a jednocześnie trenerem rozpraszać energii. Pia Skrzyszowska, tor piąty, Jenneke na czwartym, Lawin na trzecim, Karolina Kołeczek na drugim, Nagięć na pierwszym, a potem Forster, Graversgaard, Nestieriuk na szóstym, siódmym, ósmym. Wszystko poszło dobrze. Świetny start na siódmym korze Graversgaard, ale teraz już tylko Pia Skrzyszowska, tylko ona, tylko ona tutaj zatrzymuje czas na siedem siedemdziesiąt sześć.
siedem siedemdziesiąt sześć! To jest rekord Polski!
Czyżby, czyżby, ale jeszcze zaczekajmy, bo bywają tutaj korekty o jedną setną w górę lub w dół.
Czyżby? Ale może nie będzie.
siedemdziesiąt siedem osiem, a więc nie ma rekordu Polski, nie pobiła wyniku Zofii Bielczyk siedem siedemdziesiąt siedem z Sindelfingen z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
siedem siedemdziesiąt osiem! Ojej, ojej.
Pia Skrzyszowska bije jednak rekord życiowy o kolejne sześć setnych sekundy. Ustanawia rekord życiowy, ma, jest to oczywiście najlepszy w tym roku wynik na świecie. Jednej setnej zabrakło do wyrównywania, do wyrównania rekordu Polski.
Ale już podczas tego biegu było wszystko jasne. Tu nie było błędów. Zareagowała pięknie na komendę startera i proszę popatrzeć, wysoko między płotkami, chociaż tam może na tym drugim rozstawie jakiś delikatny błąd się przytrafił, ale później widać tę szybkość Pii, tę moc między rozstawem. Jednak uderzony pierwszy płotek, to na pewno jest ta jedna setna, może nawet dwie, no bo na pierwszym, wtedy kiedy się Pia rozpędza, no to takie hamulce, takie dotknięcia mogą mieć jakieś znaczenie, ale przypomina mi się, mi się ten meeting z ubiegłego roku, kiedy czas zatrzymał się, jak pobiegła nam Ewa Swoboda na sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, podskoczyliśmy, pomyśleliśmy, że rekord Polski, później korekta siedem zero zero, ale co się odwlecze, to nie uciecze, bo Ewa później ten rekord pobiła. I tak samo będzie z Piją. Pia na konferencji prasowej w piątek powiedziała, że nie wycofuje się z tych słów, które powiedziała podczas meetingu w Düsseldorfie, że ona chce złamać granicę siedem osiemdziesiąt, że chce pobić w tym roku rekord Polski. Proszę Państwa, jednej setnej zaledwie brakuje. Kolejny fantastyczny rekord meetingu.